Razem dla Mazowsza.
Jak poprawić jakość powietrza na Mazowszu?
To bardzo trudne pytanie. Myślę, że może mieszkańcy chociażby stolicy Warszawy mogliby bardziej przerzucić się na jazdę komunikacją miejską. Zawsze by to w jakiś sposób, myślę, ograniczyło.
Powinno się przesiąść na rower albo wybrać jednak komunikację miejską.
Zdecydowanie nie palić. Wydaje mi się, że to idzie w dobrą stronę, jeśli chodzi o zmianę. Teraz ta fotowoltaika, mniej pieców, jakieś ogrzewania gazowe.
Generalnie też postawić na energię odnawialną, czyli fotowoltaikę, farmy wiatrowe.
Jak ocenia Pani edukację ekologiczną w szkole?
Ona jest na stosunkowo niskim poziomie. Ja sama przyznam szczerze, że nie wiem za dużo o ekologii, ale to też dlatego, że po prostu gdzieś w szkole tego zabrakło.
Jak ocenia Pan edukację ekologiczną w szkole?
W porównaniu do tego, jak ja chodziłem do szkoły, to pewnie jest teraz zdecydowanie lepiej, bo to jest temat, o którym się coraz więcej mówi. Na pewno jest w szkołach teraz edukacja ekologiczna, ale jest też wszędzie, w internecie, w przeróżnych blogach, portalach.
Jest z nami pan Leszek Drogosz, dyrektor z Biura Infrastruktury Miasta Stołecznego Warszawy. Witam serdecznie, panie dyrektorze. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Mówimy o tym, w jaki sposób Warszawa podejmuje szereg inicjatyw na rzecz czystego powietrza. Ostatnio mówiliśmy o kopciuchach, mówiliśmy także o monitoringu jakości powietrza. To na początku naszej audycji tuż po sondzie taka przypominajka, że w dwa tysiące dwudziestym roku powstały dwie nowe stacje referencyjne, które należą do Miasta Stołecznego Warszawy. Zostały zbudowane przy ulicy Grochowskiej dwieście czterdzieści cztery A i Aleja Solidarności osiemdziesiąt trzy na osiemdziesiąt dziewięć i są stacjami komunikacyjnymi, dzięki czemu pozwolą, już pozwalają monitorować jakość powietrza w najbardziej zanieczyszczonych lokalizacjach wzdłuż głównych ulic miasta. Obie zostały wybudowane w standardzie stacji Głównego Inspektoratu Ochrony Środowiska. A panie dyrektorze, rzeczywiście Radio Warszawa też jest aktywne, jeśli chodzi o ochronę powietrza. Sprawdzamy, co mówią nam eko słupki i zauważyłam taką prawidłowość, że czasami mamy piękne, jasne, słoneczne niebo, a ten ekosłupek wskazuje tylko ocenę umiarkowaną dla danej dzielnicy albo dobrą. A innym razem mamy niebo zachmurzone i mamy ocenę bardzo dobrą.
Tak, to wszystkie zjawiska, które, które składają się na, na to, czym oddychamy, nie tylko są uzależnione od tego konkretnego, od konkretnych emisji, które, które gdzieś tam w, naszy, w naszym pobliżu nawet się znajdują, ale też no, w dużym stopniu od kwestii tego, jakie mamy również te biometeorologiczne warunki, jakie jest przewietrzanie, jaka jest szybkość wiatru, jak w danym miejscu generalnie można powiedzieć, jak, jakie, jakie są ruchy powietrza takie dodatkowe, jeszcze nie, nie związane tylko czysto z kwestiami meteorologicznymi, więc tutaj jest zawsze szereg różnych elementów i do tego, z tego powodu też istotne jest, żeby ta sieć instalacji pomiarowych była, była większa i wspominaliśmy już przy poprzedniej okazji o tym, że, że właśnie ta, ta sieć w przyszłym roku już będzie wzbogacona o takich dodatkowych sto sześćdziesiąt pięć czujników, które będą funkcjonowały i w Warszawie, i, i w gminach ościennych.
Mhm. I one będą, panie dyrektorze, rozmieszczone we wszystkich dzielnicach już stolicy, tak? I kilkunastu gminach ościennych, tak?
Tak, wszystkie dzielnice warszawskie.
Mhm.
Tak. Więc wtedy będziemy po prostu no, dużo więcej mogli powiedzieć również na temat tego, dokładnie w jakim środowisku konkretnie w tym konkretnym miejscu żyjemy. Mam nadzieję, że nas to nie przestraszy, ale, ale to, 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 to będzie dosyć istotny czynnik również myślę, że do wielu dyskusji, które na ten temat będą powstawały, dotyczących tego, co zrobić, ażeby wpłynąć na, na poprawę jakości powietrza, tego również, które wynika z, z użytkowania przez nas pojazdów mechanicznych.
Mhm. Czyli oczekujemy na prawdę, ale troszeczkę tej prawdy możemy się obawiać.
No niestety tak, bo, bo, bo to, to chociażby wynika z tych danych, które, które możemy pozyskiwać od z różnych innych miast na świecie i, i, i wiadomo jest, że, że, że te zanieczyszczenia komunikacyjne jednak mają w pewnych, szczególnie okresach, nie wiem, szczytu transportowego i temu podobnych rzeczy i jeszcze właśnie w określonych warunkach geograficznych miasto położone na przykład w Niecce, czy, czy miasto położone gdzieś w, nad morzem, dobrze przewietrzane, o tych samych mniej więcej ilościach pojazdów i takim samym ruchu mają zupełnie inne warunki, jeśli chodzi o jakość powietrza.
Mhm.
Więc tutaj właśnie te dane z tych dodatkowych czujników myślę, że, że będą wspierały nas pod kątem również tego, jak rozwiązywać te problemy dotyczące jakości powietrza.
Panie dyrektorze, czy dziś możemy polecić naszym radiosłuchaczom, które dzielnice wybierać, jeśli chodzi nam o nasze zdrowie i o jakość powietrza? Czy dziś trudno odpowiedzieć jeszcze na to pytanie?
Ja myślę, że, że już teraz możemy właściwie taką receptę dawać, że, że jeśli chodzi o, o dobór tego miejsca zamieszkania, to przede wszystkim kierujmy się tym, czy jesteśmy dobrze obsłużeni transportem publicznym w danym miejscu, czy tak jest, czy jest tam e, też również duża dostępność ścieżek rowerowych.
Mhm. Transportem publicznym. Mhm.
Myślę, że no i oczywiście <laughs> również jeśli chodzi o lokalizacje związane z, z miejscami, gdzie możemy się, e, można powiedzieć, ukryć przed tą miejską dżunglą, czyli gdzieś trafić do, do obszarów parkowych. Więc to, to są właściwie chyba te trzy podstawowe rzeczy. Zieleń otaczająca miejsce zamieszkania, ścieżki rowerowe i dostępność transportu publicznego. To na pewno będzie dla nas zawsze tym wykładnikiem, który pozwoli nam dobrze i bardziej ekologicznie funkcjonować i też mieć szansę na to, że my sami nie będziemy, korzystając z roweru czy korzystając z transportu publicznego, sami nie będziemy zanieczyszczali środowiska.
Przypomnijmy raz jeszcze, system monitorowania jakości powietrza w stolicy stanie się jeszcze bardziej kompleksowy, bo istniejąca sieć stacji referencyjnych zostanie uzupełniona. Tak jak pan dyrektor mówił, sto sześćdziesiąt pięć dodatkowych czujników rozmieszczonych we wszystkich dzielnicach Warszawy i kilkunastu gminach ościennych. Panie dyrektorze, teraz kolejna bardzo ważna kwestia, jeśli chodzi o poprawę jakości powietrza, o ochronę środowiska, edukacja. No właśnie, czy już jesteśmy tacy proedukacyjni, jeśli chodzi o ekologię, o ochronę środowiska?
Znaczy, myślę, że w wielu aspektach ta edukacja szybko postępuje do przodu, w tym sensie, że szczególnie jeśli chodzi o kwestie klimatyczne, kwestie środowiskowe, mamy dzisiaj bardzo taką silną presję ze strony środowisk, chociażby młodzieżowego strajku klimatycznego i w ogóle młodych ludzi, którzy, którzy zaczynają tak naprawdę bardzo mocno dostrzegać ten problem i oczekiwać konkretnych rozwiązań w krótkim czasie.
Mhm.
Stąd może nie wystarczy już nawet teraz mówić o tym, że, że na przykład przesiadamy się z samochodu spalinowego na samochód elektryczny, bo to już, można powiedzieć, tych młodych ludzi często nie zadowala, bo mówią, w ogóle nie chcemy samochodów w miastach.
Mhm. Mhm.
Nie wystarczy mówić, że nie wiem, właśnie rozbudowujemy system sieci punktów ładowania dla samochodów elektrycznych, że budujemy jakby całą flotę pojazdów elektrycznych w mieście, czyli zarówno samochody indywidualne do transportu indywidualnego, jak osobowe, jak i autobusy miejskie. Coraz większą liczbę autobusów miejskich mamy już w tej chwili ponad sto sześćdziesiąt elektrycznych, że to wszystko to jeszcze jest ciągle za mało. Słyszymy, że musimy dalej iść do przodu i zbliżają się różnego rodzaju takie, można powiedzieć, graniczne punkty, w szczególności jeśli chodzi o raport I P C C mówiący o zagrożeniach klimatycznych, że po prostu naprawdę walka o, o, o czyste środowisko to, to, to jest kwestia, no, można powiedzieć, która musi być priorytetem szczególnie w dużych miastach.
Mhm. W latach dziewięćdziesiątych można powiedzieć, że w Warszawie można było jeszcze oddychać pełną piersią, tak?
To znaczy to, to nie jest prawda, pani redaktor, bo my obserwujemy to również z innych punktów widzenia i wiemy dobrze, że wtedy znacznie gorzej wyglądała produkcja energii w tych zawodowych elektrowniach i elektrociepłowniach i, i, i wtedy niestety oddychaliśmy zanieczyszczeniami, które i pyłami, które były właśnie emitowane przez tamte.
Mhm. Mhm. I nie byliśmy tego świadomi, tak?
Tylko tego po prostu nie, nie byliśmy świadomi. Praktycznie dopiero ostatnie sześć siedem lat to jest, to jest taka głębsza świadomość tych wszystkich zagrożeń środowiskowych, które, oczywiście mówię o Polsce, które, które, które są już analizowane, dostrzegane i również trafiają do dyskusji politycznej.
Mhm.
Wcześniej tych tematów unikaliśmy.
Mhm. Jeśli chodzi o edukację, to miasto przygotowało i przekazało warszawskim szkołom ponadpodstawowym, ale także najstarszym klasom szkół podstawowych materiały dotyczące, no właśnie, zanieczyszczeń powietrza, materiały związane z, ze zmianami klimatu. I właśnie te, można powiedzieć, takie gotowce, opracowane scenariusze mają ułatwić chyba i nauczycielom, prawda, pedagogom, uczniom y, zrozumienie, a może indywidualną interpretację ważnych obecnie problemów?
Tak, więc te programy edukacyjne, niektóre mają już długą historię, niektóre mają nawet kilkanaście lat historii, świetnie edukują nasze, naszych uczniów, nasze, naszych warszawskich szkół i mamy na to naprawdę bardzo dobrych wiele przykładów. Natomiast jakby można powiedzieć, to jest taka ostatnia fala tych, tych, tych materiałów edukacyjnych i ona jest taka powszechna, bo często kiedyś to dużo zależało od tego, czy, czy dana szkoła jest objęta jakimś konkretnym programem, czy też w pobliżu znajduje się na przykład jakiś dom kultury, który, który skupia, można powiedzieć, te, te tematy i, i prowadzi specjalne zajęcia dla, dla dzieci, dla młodzieży.
Mhm.
Tutaj mamy taki, można powiedzieć, kompleksowy materiał, który, który będzie pomocną, pomocą dla, dla nauczycieli, nie tylko jednego, można powiedzieć, przedmiotu, który będzie pokazywał szerokość tego problemu, jeśli chodzi o kwestie środowiskowe i klimatyczne. No i też to, co najistotniejsze, myślę, że, że będzie to, to jakaś taka możliwość już wtedy porównywania tego, jak dobrze idzie ten, ten proces edukacji w poszczególnych miejscach w Warszawie, bo, bo, bo tak jak mówię, wcześniej mieliśmy często takie, takich liderów, świetnie prosperujące różnego rodzaju miejsca w Warszawie, gdzie, gdzie naprawdę można było znaleźć bardzo ciekawe przykłady dobrych rozwiązań. Tutaj myślę, że to będzie takie upowszechnienie.
Do tych tematów jeszcze powrócimy. Naszym ekspertem był pan Leszek Drogosz, dyrektor z Biura Infrastruktury Miasta Stołecznego Warszawy. Bardzo dziękuję i do usłyszenia.
Zadanie dofinansowane ze środków z budżetu województwa mazowieckiego.